Dzień dobry, witajcie. Ostatni przegląd zbrojowni stalowej był w sumie prawie rok temu. A że zbliża się kolejny reset kuponu, tak jest. Pamiętajcie, że 8 czerwca resetują się kupony. Więc jeżeli jeszcze nie zużyliście, to warto by się zastanowić i może właśnie nad okrętem ze stal. Więc postanowiłem odświeżyć w sumie przegląd zbrojowni, przyjrzymy sobie e, okręty dostępne ze stal w tym materiale. Oczywiście opowiem taką krótką charakterystykę danego okrętu. Gdzieś tam wspomnę o kapitanie, o oczywiście o tych modułach, gdybyście się zdecydowali, bo są recenzje tych okrętów na kanale, ale są stare, no i w sumie jako tako jeszcze recenzja jest ok, ale tam zazwyczaj są starzy kapitanowie, stare moduły, coś tam tego, no ale w każdym razie coś się mogło pozmieniać, więc dziś zrobimy sobie kolejny przegląd, materiał trochę potrwa, bo w sumie trochę tych stalowych okrętów nam przybyło, jest czego wybierać, więc... Jak już chcecie wydać ten kupon, to może ten materiał Wam pomoże. Zacznę po kolei, gdzieś tam na końcu zrobię sobie takie małe top 3, może takie moje top 4, gdzie w sumie tam okręty, którymi faktycznie gdzieś tam sobie pogrywam, no i gdzieś tam się sprawdzają, więc nie przedłużam. zaczynamy od Shikishimy, czyli japońskiego pancernika, który wyposażony jest w 510 mm armaty i one są naprawdę bardzo przyjemne. Sprawda, nie jest to Shiki, Shikishima, która była kiedyś jeszcze jak był szczębi wzrok i można było tym snajpić masakrycznie mocno, ale dalej potrafi gdzieś tam zeskoczyć. Pancerz mamy typowo Yamatowy, 510 które mają miłego overmatcha, ładną penę, ładny zasięg, wszystko fajnie, tylko że musi siąść bitwa niestety, bo to nie zawsze się zdarza, wiadomo, no ale jak już wszędzie to jest całkiem przyjemnie. ma zdecydowanie nie jest to dobry pomysł na początek, bo no tutaj też gameplayowo jest trochę nudna, bo tym okrętem nie podchodzimy jakoś blisko. Gdzieś tam staramy się z drugiej, trzeciej linii pomagać, wspierać itd. No, chyba że nie ma komu przyjąć inicjatywy. No to wtedy staram się gdzieś tam pushować moduły. moduły. Tak, oto się prezentują. No bo co prawda mamy tutaj całkiem przyjemny dodatkową, tylko że niestety jakiś się obecny pod to nie buduje. Wszyscy wiemy, jak obecnie wyglądają randomy, więc jakoś tam średnio się nie pakować do przodu, ale jak kogoś poniesie łańska fantazja, to oczywiście taką możliwość jest. Ładnie wygląda w tym Camo ze stal. Ono chyba ze stalowe jest, nie, ono było za tokeniem, przepraszam. Jeżeli chodzi o kapitana, no to typowo wszystko pod, pod przeżywajność, na drugim perku, jest nasmarowane tryby, bo Shikishima kręci tymi wieżami bardzo, bardzo powoli. Bardzo fajny kandydat dla kogoś, kto lubi japońską marynarkę. Ja osobiście dosyć wcześnie sobie wziąłem się właśnie ze względu na to, że z japońską marynarką dobrze mi się, że tak powiem, żyje i dobrze mi się nim opływa, więc na Shikishimie bardzo walnie, fajnie się bawię. No i do tego ten dźwięk dział robi swoje. No i tutaj zwyczaj, pewnie pojawia się pytanie, jak ma się satsune, to czy brać się Ja uważam, że tak, tylko że. No, są lepsi, lepsi kandydaci za stal. Więc, jakby, jeżeli już jakby macie sporo tego, co Was interesuje e, za stal, no to wtedy tak, nie, nie, nie jakoś prędko, no, ale w każdym razie to jest okręt specjalny, którym no co prawda nie zrobimy więcej, ale wyjdziemy, wyjdziemy na plus i zarobimy coś tam, nawet na tej bitwie. Na Asatsuma jest to niestety zdecydowanie cięższe. Więc, jeżeli chodzi o ekonomiczny aspekt, to Shikishima jest lepszym pomysłem. No i w sumie Shikishima losuje z 8 a na te 510 w ósemki... No, no, bolą, bolą. Lecimy do drugiego kandydata, czyli Valeo, jakoś tak się go wypowiada. Jedyna dziewiątka w tym zestawieniu, amerykański lekki krążownik dziewiątego tieru, jedyna premka obecnie dostępna za stal, więc jakby to aspekt ekonomiczny jest w ogóle, że tak powiem, na plus. Jednak jest to lekki krążownik, trzeba uważać. Jest całkiem świeżutka recenzja, bo on w sumie całkiem niedawno trafił do zbrojowni. Mamy taki oto zestaw, zestaw modułów. Ja gram sobie na przeładowaniu, ze względu na to, że mamy tutaj dostęp do zwiadowcy, który przeładowuje się bardzo szybko, bo aż 10 sekund. Mamy go minutę, ale, ale 10 sekund przeładowania. Minus? No to nie mamy ani radaru, ani hydro. Zdecydowanie jest to hardkorowy minus. Całkiem przyjemna naprawka, jest dopałka, jest sporo, sporo pelotki. Więc taki okrążownik wsparcia, jak najbardziej, jeżeli gracie dużo dywizjonów, to będzie to dobry pomysł, ale jeżeli gracie mocno solo, to ten okrążownik nie jest dobrym pomysłem i zdecydowanie nie jest dobrym pomysłem dla gracza początkującego, gdzie w sumie tej stali może i trochę, bo teraz to się grać przyczepić, no ale stal, początkujący gracz, początkujący to mam na myśli też troszkę ze słabszymi umiejętnościami, może tak to ujmę, więc nie jest to okręt dla kogoś, to już trzeba oganiać trochę mapy, trochę pozycjonowanie, no i najlepiej grać w dywizjonach, a poza tym stal teraz leci wszędzie praktycznie, więc... No niestety mamy mocne, mocno stara ze ale to nie materiał o tym, jeżeli chodzi o kapitana, prezentuje się następująco, mamy adrenalinkę, dociskają nas, można zrezygnować sobie ewentualnie z eksperta przeżywalności i sobie za ostatnie cztery punkty wziąć RPF-a, to też nie będzie głupim pomysłem, ja za ostatnim punkt w zasadzie nie wiedziałem już co wziąć, więc na razie nie wziąłem nic. To też nie jest głupim pomysłem i w Haraczy odradzam, bo tutaj gramy bardziej pożarami, te 30 mm penetracji jako tako sobie jeszcze radzi. To też w sumie jakby obejmowało 150 G2, to byłoby być dobrym pomysłem, ale nie ma sensu sobie ograniczać naszego camo, które tutaj cię raczej przydaje, ze względu na te braki, braki radaru i tak dalej. Można się gdzieś tam czasami przekitrać i, i przytrzymać się gdzieś tam z tyłu, więc pomysł na no lekki krążownik, całkiem spoko, no. Takie LAZO na 9 tierze, jeżeli graliście LAZO, to tutaj macie w zasadzie gameplayowo bardzo podobnie. Idziemy dalej, czyli Austin 10 tierowy, też lekki krążownik, więc wszystkie zasady, które mówiłem o lekkich krążownikach przy poprzedniku, tutaj też mają zastosowanie. Decydowanie nie polecam go brać jako jeden z pierwszych okrętów za stal, bo możecie się na nim nieźle przejechać. Jeżeli lubicie lekkie krążki, to jak najbardziej oczywiście tak. No, ale tu już trzeba mieć trochę tej wprawy modowej. W zasadzie kropka w kropkę jak na poprzedniku. Mamy sporo konsumabli, mamy dopałkę. No i tutaj mamy sapy, co ciekawe. Mamy sapy i, i, i haeki, więc sapami można naprawdę nieźle, nieźle sponiewierać. Tam w sumie w materiale recenzji tego okrętu pokazywałem, chyba pokazywałem, jak udało się lotnie praktycznie na, jednym, na jednej dopałce zjechać. I było to całkiem, całkiem przyjemne. też okręt, który bardzo dobrze sprawuje się w dywizjonie, gdy weźmiemy sobie obszar do... Lekcje, jak i geiringa, który nam zostawi dym, tak się prezentują perk'i, RPF się przydaje jak najbardziej, tutaj można by ewentualnie pomyśleć też o HP'kach, no i ewentualnie Mistrz Działa Nowy, ale RPF na tym okręcie się bardzo przydaje, bo tu mamy sapy, czyli jak tam wy wyjdziemy, że gdzieś tam może być w pobliżu deteczek, to możemy spojrzeć na niego, zapolować i wtedy mu zrobić, po prostu zepsuć mu bitwę, a my wtedy się cieszymy, więc jak najbardziej tak, okręt sytuacyjny też zdecydowanie nie polecam na początku, przyjemne tropetki nawet, no i tak to daka-daka, że tak powiem. No, ale coś tam w dywizynie się przydaje, żeby nas ukryć. A tak to trzeba znać trochę mapy, żeby wiedzieć, gdzie, przy której wyspie się ustawić, żeby mieć przestrzały. Okręt. Potrafi zaskoczyć, ale nie pływa go też za dużo, bo jest bardzo, powiedzmy, to, sytuacyjny. FDR, czyli Jedyna Lotnia w zestawieniu, dla tych, którzy, których ten materiał jest pierwszym materiałem, który mnie oglądają. Ja za bardzo na lotniach się nie znam i w sumie nimi za bardzo nie pływam, ale, że tak powiem, zasięgam opinii raz na jakiś czas lotniarzy na ten temat. No i FDR to jest okręt, który się albo kocha, albo się go nienawidzi. Zwyczaj te nienawidzi to są ci, którzy od niego dostają. Jest bardzo charakterystyczny, bo to jest taki trochę pancernik wśród. Wśród lotniskowców, bo ma powolne, ale za to mocno, mocno mocne te samoloty, bo one mocno biją. Poro mają, ale chwilę im zejdzie, zanim sobie gdzieś tam dolecą. Więc okręt bardzo, co mi jedyne, stał, Więc jeżeli jesteś lotniarzem, to nie masz innego wyboru. Perki oraz moduły znalazłem gdzieś, gdzieś, właśnie, że tak powiem, z internetu, można by tak powiedzieć, bo też się gdzieś tam poradzałem. I to są w sumie identyko, tak jak było na poprzednim materiale z fdr -a. FDR a tylko z, z przeglądu portu, bo to jest kropka w kropkę, nic nie zmieniałem. Więc jak jesteś lotniarzem, to myślę, że EFDR to w zasadzie obecnie dla ciebie jedyny wybór, a jeżeli chcesz koniecznie kupować EFDR-a, to raczej nie jest to dobry pomysł do uczenia się lotni, zwłaszcza 10 tier. Na ósemkach są lepsze okręty do, do tego, żeby nawet na szóstkach parę, ale że tak powiem, ja raczej Odradzam, bo to jest wkurzająco ładne, więc nie bierzcie. Następny okręt to Stalingrad. Okręt, który jest legendą i legendą, która powoli wygasa. Według mnie okręt może nie całkowicie nie wart obecnie wydania stali, ale możecie się nieźle zrazić, jeżeli ją widacie, bo okręt naprawdę jest warty posiadania, bo przydaje się na kompetitywy, przydaje się na, na klonówki, ale na randomach już jest nieciekawy, bo pali się jak pochodnia, nie jest już tak wytrzymały jak był, zwłaszcza po tym, jak okrojono perki. To już też te pożary go mocno bolą i w zasadzie bolą go bardzo. A tak to co, mamy snajperskie działa, z których naprawdę fajnie ładuje się cytadele, przyjemnie, tylko że czasami może nam nie starczyć bitwy, bo dalej ta legenda za nim gdzieś tam brnie, no i właśnie przez tą legendę jest bardzo często fokusowany jako pierwszy. Tak się prezentują moduły. Yy, mamy, do, mamy tam dopałkę do, do i radar oraz naprawkę, no i gdzieś tam jeżeli się dobrze ustawimy, to naprawdę jesteśmy w stanie dobrą bitwę ugrać. No i w sumie tak jak kiedyś, pomagając powiedzmy własnego doświadczenia, kiedyś dostawałem na Stalingradzie powiedzmy w miesiącu z 2-3 takie bitwy nadające się na kanał, to w zasadzie od roku półtorej nie dostałem ani jednej, może jedna gdzieś tam była. Yy, może coś koło tego, więc to też tym obrazuje, że Stalingrad trochę odszedł do lamusa, jeżeli chodzi o bitwy yy, randomowe. Tak mniej więcej prezentuje się kapitan, oczywiście dopałka do apeków, żeby zwiększyć uszkodzenia, bo tutaj gramy głównie apekami. Nadzorczy, żeby zwiększyć już naprawek, no i tak to działa nowo, jak nas dociskają, Adana linka no i poprawione sprzęt, żeby trochę wydłużyć radar, więc Stalingrad nie jest głupim pomysłem, ale jeżeli musicie tylko o randomach, to raczej zastanowiłbym się nad jakimś innym okrętem. Stalingrad trochę sobie obecnie... Znaczy, nie radzi, to jest złe stwierdzenie, ale mógłby sobie... Jakby wróciły perki, to by wrócił do łaski. O, krótkie na temat. Z-42. Niemiecki y, niszczyciel, który miał być wow, a wyszło mech. No że takie większe mech... nie, Mniejsze mech niż ten, bo to miało być Harugumo, tylko że specjalny okręt ze specjalnym statusem. Ostatecznie wyszło bieda Harugumo. Nie jest wcale taki zły, ale zastal mamy ciekawszych kandydatów, że tak powiem. Mamy te przyjemne 105, i 5 podwójnych, które mogłyby mieć ciut, ciut lepsze przeładowanie. 3 8. nie jest jeszcze aż tak źle, ale mogłoby być lepiej. Do tego mamy 26 mm penetracji na obekach, co też nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. No cóż, okręt... Hmm. Jego konkurencja, bo w zasadzie jest jednym z dwóch okrętów dostępnych za stal jego konkurencja, czyli Ragnar, jest po prostu od niego o wiele lepszy. O, może tak to podsumuję, więc jeżeli macie Ragnara i nie wiecie co dzień za stal, a chcielibyście koniecznie niszczyciel, to na Z42 jak już sobie trochę popływacie, możliwe, że nawet będziecie się dobrze bawić. Minus albo plus to jest krótkotrwała wytwornica dymu, czyli możemy się na chwilę zadymić, postrzelać, postrzelać. I trzeba szukać drugiego miejsca, z drugiej strony nie jesteśmy przywiązani do niczego tak na stałe. Tak się prezentuje, prezentują modowy, przydaje się obrót, bo to kręci i kręci i kręci, kręci z modułami. Tu chyba nawet perk jest 15,6 sekundy. Mamy hydro niemieckie 4 na 6 więc jest całkiem, całkiem przyjemnie. No ale. No właśnie, ale czegoś tu, czegoś tu cały czas brakuje. Tak jest, jest razem z perkiem na nasmarowane sparowane tryby, tak się oczywiście prezentuje kapitan. Nadzorcy tu nie ma sensu brać, bo i tak mamy trzy razy hydro, nam starcza, więc to może nam zostać na później. Hmm, hapeczki, yy, do pałkę do przeładowania, te 5 sekund zawsze to... Naszą 5% to zawsze to 5%, 5 sekund to by było całkiem sporo. No i kamo, żeby mieć tam małą przerwę pomiędzy 6 i 2 wykrywalności, a 6 hydro. Może jego w sumie sporym problemem być to, że jest taki w pośrodku, w sumie, bo to jest jakby wziąć Z52, wrzucić tu trochę harugumo i to tyle. Czyli po prostu jest ok, a nie jest y, tak fajny i przyjemny jak Ragnar. O, To jest w sumie dobre podsumowanie tego Z42, więc ja raczej tak, jak już nie macie co wybrać, a chcecie koniecznie niszczyciel, to to Z. -ka. I może coś tam nawet się udaje, też nie jest zbyt popularny. Gdzieś tam się pojawił na początku, to po tej stali, jak został wprowadzony, a teraz go tam za często nie widać. Mecklenburg, czyli niemiecki pancernik, który ma 16 dział 4, poczurne 305. Tak, dobrze pamiętam, dobrze pamiętam. 305 okręt na średni, krótki dystans, gdzie to bliski i średni dystans pomoże, tak, tak to lepiej zabrzmi. Yy, przyjemna dodatkowa, armaty, mamy ich sporo, niestety wychyły. Wiesz, tutaj sporo kuleją, no i właśnie trzeba grać na tym średnim dystansie, żeby wykorzystać pełen potencjał tego okrętu, więc jeżeli nie szukacie snajpera, a chcielibyście pograć blisko, to Maglenburg będzie dla was. Ja go tutaj mam zbudowanego pod dodatkową właśnie, tak żeby sobie ona gdzieś tam popląkała, ale można zbudować go spokojnie pod przeżywalność, wtedy robicie tak samo kapitana i moduły jak to były na nasi mamy do wyboru lub myśliwiec. No, ja osobiście latam na zwiadowcy, w sumie to pływam na zwiadowcy. Jego największy ból to brak hydro. Mamy dopałkę do pelotki, ale nie mamy hydro. Niemiecki pancernik bez hydro jest średni. Co prawda on nie jest aż tak ogromny jak Kurfus czy Preussen, no ale z hydro byłoby tu trochę, troszkę bezpieczniej. No i w sumie jego żywotność, bo by 85 tysięcy też jakiegoś szału nie robi, jak na ten tier, ale opancerzeniem to troszkę Troszkę nadrabia choć w nadbudówki oczywiście też zbiera. No, i do artylerii trzeba mieć trochę cierpliwości, bo to są typowo niemieckie 305. -ki. Nie mamy też konkretnego wyrmacza, mamy tutaj niski kaliber, więc ciężko jest czasami się wbić. Konkretnie, ale jak tam jakiś krążownik pokaże burtę, no to ta ilość dział robi miłą robotę. No, i tak jak mówię, średni, bliski dystans, tak się prezentuje kapitan robiony właśnie z perkami pod dodatkową i gdzieś tam nawet idzie coś tym się przyjemnie pobawić. Coś tam przyjemnie pocisnąć, przycisnąć flankę, chociaż właśnie przy tym przycisnięciu brakuje hydro. Także podsumowując, jeżeli szukacie czegoś na bliski dystans, pancernik, Macklenburg się sprawi. Bliski, średni dystans. O, tak konkretnie Macklenburg to będzie dobry, dobry pomysł. Tylko właśnie jak już lepiej sobie ograć trochę niemiecki i pański, się do tych wychyłu wychyłów. Wiesz, gdzie trzeba naprawdę sporo tego konkretniejszego pancerza pokazać. Idziemy do Brytyjczyka, plymów, czyli krążownik, czyli. W zasadzie też cztery po czwórne, tylko tym razem 152, dwójki, tak jest. Tylko apeki, czyli dymimy się, dymimy, mamy radar hydro, w zasadzie jednoosobowa armia, czyli taki trochę jakby mino premium tylko że, przynajmniej nie premium, tylko specjalny, tylko że trochę mniej mino, bo mamy trochę, trochę, mamy całkowicie inny układ. Może bardziej, może bardziej Neptun podciągnięty na dziesiątkę, zmodyfikowany i w sumie całkiem przyjemny, jeżeli szukacie lekkiego krążka właśnie, podoba wam się granie linią domino, Taura, tak konkretnie, i szukacie czegoś na dziesiątkach, czegoś z opcją specjalnie, czyli nawet idzie coś tam zarobić, no to Plemów będzie bardzo dobrym pomysłem, jeżeli chodzi o kapitana, prezentuje się następująco, no tutaj nadzorca się przydaje, więcej dymu, więcej radarów, więcej naprawek, ja gram sobie z RPF-em, tak żeby wiedzieć, czy ktoś mnie tam czasem gdzieś Gdzieś w dymie nie próbuje torpedować, kombinować. Będzie widać czy ktoś próbuje nas okrążać. Tudzież ewentualnie czy spodziewać się na Francę dedeczka i tak dalej i tak dalej. RPF się tutaj przydaje jak najbardziej. No i mamy naprawkę, która jest też całkiem przyjemna, bo 246 nie jest to typowo naprawka z Minotaura. Ale jednak coś tam, coś tam możemy się naprawić. W razie czego to kamo wygląda dziwnie. Teraz zwróciłem uwagę. Okręt na pewno nie polecam początkującym. Pograjcie sobie na początku, właśnie linią domino. Jeżeli ten gameplay Wam pasuje, no polemów też się jak najbardziej sprawdzi. Inkom, czyli Pancernik Brytyjski, y, 3 podwójne, 300 nie 300, tylko 500 8, tak, Trochę mi się cyferki pomaliły. Okręt szkło, ale za to. Wali we wszystko jak we szkło. Też zdecydowanie tak jak poprzednik, okręt nie początkujący. Mamy tutaj bardzo średnie opancerzenie. No, szału to opancerzenie nie ma, nie, ma, nie robi w zasadzie. To mamy kawałek pasa rufowego, no ale, ale nie. Okręt z bardzo dobrą naprawką, słabym opancerzeniem i konkretnymi celnymi działami. Jeżeli te, jeżeli te cechy Cię przekonały, to tylko będzie dla Ciebie. Mamy 500, 500 ósemki, które potrafią, potrafią przyfasolić, tak się prezentują moduły. Mamy, mamy dopałkę, mamy tą naprawkę, które której wspomniałem, mamy Hydro 38 na 3 3.8x3? 3, Okej. Okay. I mamy też samolot zwiadowczy. Inkom jest fajnym okrętem, tylko że bardzo sytuacyjnym. On mega zależy od swojej drużyny, bo tym pancernikiem ani nie przytankujemy, jeżeli już puszujemy jakąś flankę, to bardzo szybko z niej zejdziemy, trzeba nim raczej grać mocno, mocno jako wsparcie i jakoś, jakoś nasi nie mogą za bardzo polegać na, na, na naszym opancerzeniu, bo jeżeli, zresztą teraz obecnie dużo okrętów ma wysokie kalibry, które te. Ten, ten, ten pancerz, te 51 pokłady jeszcze jako tako ratuje, tyłek, no ale reszta opancerzenia no, nie pokazujemy, bo zdecydowanie no i w sumie dzięki temu, że mamy niezłe kąty wychyłu to też da się bardzo przyjemnie no i okręt z mega potencjałem ale zdecydowanie dla graczy, którzy już ogarniają grę na początku raczej nie odradzam raczej na pewno odradzam go brać jako jednego z pierwszych okrętów ze to już trzeba mieć troszkę ogarnięte, trzeba się dobrze pozycjonować, żeby wykorzystać pełen potencjał tych 500. ósemek Kapitan, no to typowa przeżywalność, Jest inkom jest przeżywajny, żeby jak najwięcej, jak najdłużej móc przeżyć tym okrętem. Ja sobie tutaj wrzuciłem czujność, żeby żeby zwiększyć wykrywalność torped, bo okręt jest długaśny i tymi te torpedy jest wcale wcale nie tak trudno wciągnąć, a hydro cały czas nie może pracować, więc, więc ono się tu nawet nawet przydaje, żeby wydłużyć trochę naszą, że tak powiem, przeżywalność. Idziemy do Burgundii czyli okrętu, który w tym zestawieniu jest jednym z najlepszych pomysłów na początek. Jeżeli nie masz jeszcze żadnego okrętu za stal, to Burgundy jest dobrym pomysłem. Dlaczego? Dlatego, że jest uniwersalna, bo to jest pancernik, który, który nadaje się do wszystkiego. Może nie, to jest złe stwierdzenie, ale nadaje się do wielu zadań. Przy wielu zadaniach będzie naprawdę, się naprawdę sprawdzi. Jesteśmy szybkim, może z wytrzymałością nie jest tak dobrze jak i na innych pancernikach, bo hapeki to tylko 74 000. Mamy sporo pancerza wewnętrznie, ale haeki nas bolą. Mocno, bo mamy wszędzie po 32, 32, 32, więc tutaj haeki bolą, ale naprawdę jest tego pancerza tutaj. Jeżeli chodzi o grube kalibry, to będzie wchodzić, ale nasza cytadela zostanie nietknięta. Chyba, że będziemy się tutaj gdzieś jakoś pobaczyć, wyarmaczować przez, przez ten dziób. O tak trochę tu pod tym kątem, jakoś, o, o tak, o, nawet, nawet bardziej tak. To już, to już trzeba trochę ogarniać. No i artyleria to 380, które, na których mamy do wyposażenia pałkę, Po prostu jest bardzo uniwersalny, sprawdzi się zarówno przy puszu, jak przeciwnik puszuje, to przy wsparciu pusza, gdy, gdy przeciwnik puszuje, możemy trochę wiecie, poobijać i tak dalej. Jest to w sumie sporo bitew na kanale z tego okrętu, które gdzieś tam. No, działo się w tych bitwach działo. Moduły prezentują się następujące. Tutaj jest za ten wrzucony za węgiel RK która z czas działania Rki nam zwiększa w zasadzie. Mamy no dopałkę do prędkości, jak się zrobi ciepło, no i naprawkę oczywiście. Jak się gdzieś tam zaczyna robić nieprzyjemnie, no to dopałka i ewentualnie trzeba kogoś dopuszować. Kapitan, myślę, że nikogo nie zaskoczę, w zasadzie identyczny jak na Shikishimie, tylko to ewentualnie można by sobie na tryby wymienić na werwę, tudzież właśnie e czujność i gdzieś tam zwiększyć jeszcze bardziej tą przeżywalność. To w sumie jakoś bardzo źle, to to tymi działami, aż tak nie kręci. Zdecydowanie, tak jak wspomniałem, jeden z lepszych pomysłów do wzięcia za stal. Po Burgundii polecam, bo oglądać sobie parę materiałów. Fajny, przyjemny francuski pacernik, Odradzam robienia pododatkowo, bo jest jej tutaj niewiele względem chociażby drzewkowej konkurencji, mam no, dodatkowo francuska dodatkowa, to francuska dodatkowa, która może i dużo strzela, ale niewiele robi. O, piękne podsumowanie. No i przechodzimy sobie do ostatniego kandydata na dzisiaj, czyli Ragnara. Europejski niszczyciel, który wyposażony jest w radar, w sumie taki bardziej lekki krążownik niż niszczyciel. Mamy tutaj dopałkę, która się nazywa awaryjnym doładowaniem silnika, który krótko, ale na 30% zwiększa jak się prezentują moduły. Tutaj też mam za węgiem wziętą modyfikację doładowania, żeby ją troszkę wydłużyć. Radar 7,5 plus do tego naprawka. Naprawdę bardzo przyjemny niszczyciel, w którym gra się właśnie trochę jak lekkim krążkiem, nawet nie trochę tylko bardzo. Pusz na początku, wykapa nie jest dobrym pomysłem. Na, na tym ważnym jest tutaj wzięcie sobie zasięgu, żeby móc gdzieś tam wkurzać panski i je gdzieś tam mielić. Do tego jeszcze nieustoszony awanturnik, żeby zwiększyć DPM. No i oczywiście ekspert w kamuflażu, nadzorca się przydaje. Ostatni bastun, bardzo ważny na niszczycielach. Jeżeli szukasz niszczyciela, to zdecydowanie lepszy pomysłem jest Ragnar niż Zetka. Tak, zdecydowanie, tak, jeszcze raz. Tak, Ragnar jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. No i oczywiście nie mamy torped. Polotka może być, nawet taki może być plus. W sumie recenzja kana na kanale jest i to chyba nawet, chyba nawet dalej aktualna. Bardzo fajny jest to kamat zarzutony. Tak, z ta słówka tutaj robi naprawdę miał miał prezentuje się świetnie. Także tutaj palko, kapy raczej robimy jako wsparcie. Nie poszujemy od razu, bo oczywiście możemy spożywać od razu, ale on jest na tyle duży spora ilość HP co prawda, na tyle duży, że jest go bardzo łatwo tutaj spacyfikować przy wsparciu przeciwnika, więc jeżeli walka o kapę, to już gdy przeciwnik jest zajęty strzelaniem do kogoś innego, no i raczej staramy się delikatnie w te kapy wejść z radarem, niż od razu włazić na hama, o, na dymu nie mamy, nie uciekniemy jakoś szybko i możemy zostać bardzo szybko spacyfikowani. I tak, jako wsparcie sprawdza się jak najbardziej. No i tak oto prezentuje się zestawienie tych 11 ukrętów za stal dostępnych obecnie, moja topka. No to myślę, że gdzieś tam na pierwszym miejscu oczywiście będzie Burgundia. Na drugim miejscu, ex właśnie umieściłbym Shikisime i Waleo, dlatego że no ja lubię lazo, więc ten krążownik też mi podpasował osobiście bardzo. No i moja miłość do Shikishime, a czy do japońskiej floty, a gdzieś. Na trzecim miejscu pewnie umieściłbym Macklenburga i Incoma oraz Ragnara gdzieś tak o może tak e, gdzieś tam reszta reszta gdzieś tam gdzieś tam gdzieś tam dalej. Macklenburg za to, że można nagrać, nie właśnie w zasadzie to trzeba na tym bliskim średnim dystansie, który ja lubię. Inkom, bo to jest typowy snajper, a czasami warto sobie z tego bliskiego dystansu zrobić przerwę. No i Ragnar za to, że jest Ragnarem. Dzięki pewnie za obejrzenie materiału. Dajcie znać jaka jest wasza. Może topka trzech okrętów ze stali dostępnych? Mm. Dajcie znać, chętnie poczytam. Co tam lubicie? Jest jakiś zakup, którego żałujecie? Kupienia ze stali, po prostu okręt sobie stoi. Dajcie znać w komentarzach, chętnie poczytam. Trzymajcie się, i do następnego. Pa, pa.